Witajcie widzowie! Pewnego dnia zupełnym przypadkiem natrafiłem na spory, zaniedbany dom z czasów P R L u. Postanowiłem wejść na posesję i sprawdzić, co nakryje, a po pewnym czasie zauważyłem, że jedno z piwniczych okien do domu jest otwarte. Był to znak, by wejść do środka i zeksplorować ten budynek oraz spróbować odkryć jego tajemnicę. Po szybkim rekonesansie udało mi się odkryć sporo naprawdę ciekawych rzeczy, więc postanowiłem wrócić tam kilka dni później i zwiedzić go dokładniej, a jednocześnie nagrać z niego materiał. Aura tego miejsca, gdy materiał nagrywałem, była naprawdę mroczna, co tylko dodawało klimatu miejscu, ale już bez przedłużania, przekonajmy się razem, co tak naprawdę kryje ten mroczny, opuszczony dom.
Witajcie widzowie. Jesteśmy już w opuszczonym domu. Niestety nie udało mi się nagrać wejścia z zewnątrz. W sensie bardziej nie chciałem nagrywać. Wiadomo, nie być na posesji jakoś dłuższy czas. Generalnie domek posiada też budynki gospodarcze, ale tam nic nie ma dosłownie. Wszystko co ciekawe jest w domu. I co? Myślę, że możemy zacząć naszą eksplorację. Tu widać jeszcze niewykorzystane hałdy węgla. Zobaczcie. Oraz tam jest piec, w którym pewnie tym węglem było palone. Tak on się znajduje tam. Taki czerwony piecyk. Tak wygląda też część piwniczna. I bardzo ciekawa rzecz. Taka tablica znamionowa. Zakłady chemiczne imienia J. Śniadeckiego, Spółdzielnia Pracy Toruń. Ciekawe, czy ta osoba mogła pracować w tych zakładach, czy skąd tu się wzięła ta tabliczka. Tu jakaś ogromna beczka. Tu jakieś koła, w sensie w sumie jedno koło. Tu jakiś wielki słój. I tu mamy rower, zobaczcie. Taki składaczek. Jak możecie zobaczyć, jest bardzo na dworze taka już ciemna aura, jest już praktycznie, może nie noc, ale taki wieczór porządny. Jeszcze dodatkowo jest deszczowo, pochmurno. Ma to klimat w tym budynku. Generalnie o jego historii troszkę mogę wam opowiedzieć zaraz. Nie znam jej oczywiście całej.
Trochę coś wiem, ale to ze spokojem. Tu kolejny taki bezpieczniki tu mamy. Tutaj jakiś warsztatowy taki stół. Zobaczcie, żarówka jest na przykład. Tutaj słoiki po jakichś koncentratach pomidorowych. W ogóle to jakieś takie włosy. Tylko czy to jest... Czy to są włosy, czy to jest po prostu jakieś włókno? Nie mam pojęcia. Generalnie tak to wygląda. Taki warsztatowy pokój. Mamy tu różne... O, taki, taka piła. Tu mamy zegar z, z Mango Telezakupy. Taki oto zegar. Czyli widać, że osoba, która tu mieszkała, bądź osoby, lubiły ten właśnie program telewizyjny i zamawiały z niego rzeczy. Jakiś boiler, kocioł, jakiś płaszcz. Właśnie ciężko stwierdzić, czy męski, czy damski. Raczej damski. Taki płaszcz. Tu coś nieodpakowanego. Naprawdę nie było używane, tylko jest tak zapakowane. Też jakiś płaszcz. Zmniejszę teraz oświetlenie panelu, żeby aż tak nie świecić po oknach. Taki pierwszy wstępny rzut oka na domek. Olej, olej smarujący. Mamy tu taki ładny przedsionek z takim podejścikiem. Tu główne drzwi od domu. Dom też ma taki, taki ganek, taki zadaszenie przed wejściem. Zobaczcie. Tak prezentuje się właśnie ten przedsionek. Nie będę tu już dłużej świecił. Zejście do piwnicy. Dom już raz zwiedzałem za dnia. Zrobiłem kilka fotek. I wtedy wyglądał on dużo mniej mrocznie. Pójdziemy lepiej w ogóle na górę. Wiem, że to dziwne, ale tam jest dużo mniej rzeczy. Takie mniej ciekawa jest góra. I wtedy dom wyglądał dużo mniej mrocznie. Tu mamy jedno z pomieszczeń. Takie dosyć puste generalnie. No zobaczcie, jaka mroczna aura na dworze. Kaloryfer jest zdemontowany. Nie będę chwilę świecił. Zobaczcie, dosłownie odbijają się krople deszczu na szybie.
Ciężka aura. Tu instalacja powy-, powycinana. Zasilanie, lampa. Zasilanie. Tu mamy trochę ciekawy pokój z taką drabiną. Ale to wiadomo, nic takiego. Tu taka tapeta w stylu bardzo lat dziewięćdziesiątych. Tak mi się wydaje, że wtedy takie były popularne właśnie. Przedstawiająca jakiś górski potok. Nie wiem, czy to morskie oko nawet nie jest. Tutaj jakieś drzewa iglaste. Łąka. Z ciekawostek jeszcze. Taki, to jest chyba podstawka pod jakiś alkohol. Taka klimatyczna. Tu jest za to jakiś taki staropolskie, prawdopodobnie piwo. pięć i siedem procent to raczej piwo. Nie, to nie wiem po co to podstawka. Bo tutaj coś się wkręcało. Jak sobie zobaczycie, tutaj jest gwóźdź. Tu mamy jakąś kredkę. Zobaczcie, kredka taka. I jakieś książki. Z tobą, wydanie drugie rozszerzone. Podręcznik kategorii kierowcy. Auta, jak widać, perlowskie. W ogóle perlowsko to bardzo wygląda. Bardzo stare. Kolejna książka. Państwowe Wydawnictwo Rolnicze i Leśne. Cena złoty dwieście, czyli też jeszcze pewnie nawet i przed do-, denominacją. Tu też jakaś taka rock and roll. No dobra, tak wygląda ten pokój. Kolejne pokoje również takie pustawe na górze. Ogólnie to jest... Może się nie, nie każdemu spodoba ten pomysł, żeby zwiedzać najpierw od góry, ale po prostu najciekawsze chcę zostawić na koniec. No wody tu nie ma generalnie, tylko kurz poleciał. Tutaj też taka tapeta w takie kafelki jakby, imitująca kafelki. Czyżby tu miała być jakaś taka kuchnia? Może nawet i była, tylko wszy-, część została pozdemontowana. No tu ewidentnie wanna była, łazienka. U, patrzcie, ten klimat jest ewidentnie mroczny. Chodźmy więc jeszcze na piętro niższe. Co pierwsze rzuca się w oczy, to taki telewizor od Unitry. Tak on wygląda. W ogóle rękawiczki medyczne. Patrzcie, takie. I ten, no zobaczcie, telewizor by nie było Unitra.
Patrzcie, telewizorek Unitry. Tu mamy, no to jest kibel akurat, a tu jest wanna. Coś już dużo ciekawszego. Wanna. Tutaj oczywiście jakieś płyny do kąpieli, artykuły chemiczne, zlew. Mamy też lustro. Często się pokazuje w lustrze na urbexach, ale tutaj się chyba wam nie pokażę, bo tak bardzo, bardzo słabo widać cokolwiek w tym lustrze. A tak, mamy tu wannę. Ona wygląda wyjątkowo mrocznie akurat. Ogólnie takie stare wanny w takich miejscach wyglądają mrocznie. Mamy jeszcze trzy pokoje, chyba najciekawsze. Kuchnia. Też zdemontowana cała instalacja poza kranem. Lodówka. Mikrofala. Zobaczcie, mikrofala. Opakowania po lodach orzechowych. Zobaczymy, czy w lodówce jakieś artykuły. Na szczęście pustka. To jest jedyna rzecz, gdy na urbexie cieszę się, że jest pusto. Resztki naczyń. Hmm. Przedostatni pokój. Zobaczcie, on tak wygląda. Tak wystrojony wręcz. Ubrana choinka świąteczna. Obrazek maryjny. Pokażę wam go. Wyjątkowo klimatyczny. Matka Boska. Częstochowska prawdopodobnie, ale mogę się mylić. Patrzcie, wow. Ma klimat w tym miejscu zdecydowanie. O, odłożę to. Odłożę obrazek oczywiście. Jak był. Jakiś Med Comfort. Rękawiczki medyczne. Pewnie z czasów dwa tysiące dwudziestego okolic. Tak prezentuje się ten stolik. Kartka z kalendarza. Jakaś śmieci. Odbiór śmieci. Para butów. Chyba jakieś mokasyny. I tutaj taki warsztatowy. Taki schowek warsztatowy, jakiś takich drobiazgów, ktoś by powiedział, że pierdół, typu jakieś nitki. Tutaj rolka takiej tapety imitującej jakąś boazerię. Generalnie tu są też listy. Tam na dole. Nie będę ich wam pokazywał. Czytałem je. I widać po nich, że mieszkał tu mężczyzna. Ostatnie listy datowane są właśnie na okolice dwudziestego dwa dwudziestego roku.
Patrzcie, jaki pokój. Wow. Patrzcie to. Czy to nie wygląda niesamowicie? Boazeria na ścianach. Tutaj mamy firankę. Tu mamy taki stolik. Patrzcie. No i taką kanapę. No wygląda to po prostu niesamowicie. Jeszcze taka lampka. Wow. Wow. Najbardziej klimatyczne pomieszczenie w tym domu. Gdyby było trochę lepiej wyposażone, mogłoby być to jedno z moich ulubionych pomieszczeń opuszczonych w domkach, bo naprawdę wygląda niesamowicie. Patrzcie to. Nie wiem, czy ten kadr wyjdzie tak fajnie, jak myślę. Wyszedł fajnie. No wygląda to po prostu niesamowicie. Ogólnie widzowie, nagrywam tutaj dla was jeszcze takie klimatyczne ujęcie. No zobaczcie po prostu, jak to fajnie wygląda na tej, na tle tej boazerii. Chciałbym wam teraz podziękować za oglądanie. Jeśli się spodobało, to wiecie co robić, ale zachęcam przede wszystkim do napisania komentarza, jakie uczucie wzbudza was ten dom, bo chętnie poczytam. Dla mnie jest on dosyć pogodny, ale gdy przyszedłem tu po zmroku w takiej pogodzie, również czuć tu lekki mrok. Nie wiem dlaczego w sumie. Mam wrażenie, że mieszkańcy tego domu może już nie być sami na tym świecie. Jest to, myślę, że nawet bardzo możliwe. No i co? Myślę, że odcinek wyszedł całkiem nieźle. Ja chciałem jeszcze porobić tutaj jakieś przebitki i mam nadzieję, że widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć!